Hej, ulubieni streamerzy.
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
Słuchamy.
Tak?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie kosiarka, taka, pan wystawił, coś się wsiada i jedzie.
Tak.
Pan HALINA? Pani HALINA?
Nie, no jest mąż, a czemu?
Nie, no bo tu jest wystawione pani HALINA.
No, no to, to jest to samo.
A to z kim rozmawiam? Z panią Haliną teraz? Czy...
Nie, nie. Z mężem.
A, z mężem, tak? A, czy... Ale pan, pan to wystawił?
Tak.
Eee, no to tak. To jest jakiś samoróbka? Skąd pan ma w ogóle to na sprzedaż?
To było ze skupione ze zachodu.
Ale z zachodu w sensie, że z osiedla, czy... Czy jak z zachodu?
Proszę?
Z zachodu w sensie, że co z zachodu? Z osiedla?
Nie, no sprowadzona była z zachodu.
Ale z... Ale w sensie z...
Zarobiona była.
Ale w sensie z zachodu skąd?
No z Niemiec.
A, i pan przyjechał ją na kołach z Niemiec?
Nie.
No bo, no to jak ona... Z...
Ona była do roboty.
No do roboty, ale pan ją ściągnął z Niemiec na kołach, ona wróciła do kraju, czy na lawecie? No i nie wiem, no tak jakby historię krótką, nie?
Nie, no bo to ja kupiłem ją tutaj od jednego z tego, co już woził te traktorki.
A. No dobra, no to y, pan y, ile gęga za, za, za taki sprzęcik?
tysiąc dziewięćset.
tysiąc dziewięćset? Yy, no a pan w ogłoszeniu napisał tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt.
No.
Jakiś przebieg? Może pan ma jakiś przebieg, jaki ona tam ma?
To nic nie wiadomo, to jest tam.
No.
To nie ma, to żadnego, niczego nie ma, żadnego zegaru, niczego nie ma.
Mm. To jest automat czy manual?
Manual.
Ile to ma maksymalną prędkość osiąga mniej więcej?
dwadzieścia na godzinę?
O, no to nawet sporo. I można na przykład tak po wiosce do sklepu pojechać i tak dalej bez jakichś tam uprawnień?
No można.
Jeździł pan?
Nie, no nie jest, no to, to nie ma różnicy. Tylko to, to jest do tego.
A.
To do, do takiego czegoś, to te drugie były, te mniejsze takie były. To tak, a taką to do czego?
No nie, na przykład tam tutaj jak ja mam polną drogę do sklepu, bym sobie podjechał czy coś.
No ja wiem.
A jeździć to można, ale to...
No do... A dobra, powie mi pan, jak, jak to kosi? Czy dobrze to kosi, czy to tylko taka prowizorka?
No, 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 to, to kosić musi kosić, na łatki nie robi. To są jednak dwa noże, to musi kosić.
No, no ale dobrze kosi, właśnie o to chodzi. Jak kosi? Czy dobrze, czy słabo?
Bo nie wiem, bo ja nie wypróbowałem tego, bo nie mam gdzie wypróbować.
A, to pan to kupił, ale nie próbował?
Nie, bo ja to ja zrobiłem i na, dalej na sprzedaż.
A. No to ja, jak pan chce tysiąc dziewięćset złotych, to ja proponuję cenę taką, e, no powiedzmy taką na przykład, e, niech klękają narody. E, e, no nie wiem, kurde, e, żeby pan tu też nie był obrażony, no. tysiąc czterysta złotych to jest takie, co mogę dać.
To może pan sobie jechać kupić taką, to zobaczymy, czy pan kupi.
To co, nie zgadza się pan?
Ale życie, no nie, nie, ja przecież za nią tyle dałem. I zakupiłem akumulator, to co, za darmo mam oddać?
Na co za ma... No to dobra, no to za ile by pan y, zszedł z ceny?
No może tysiąc dziewięćset pani nie schodzi.
A tu... Kurczę, bo tak, no nie wiem, no tysiąc dziewięćset. Dobra, a nie jest pan jakimś oszustem albo coś?
Nie.
A jak na przykład jakbym podjechał na przykład nawet dzisiaj, bo ja do Wągrowca mam blisko i byśmy mogli tutaj ze szwagrem obejrzeć, to dzisiaj mogę zabrać, tak?
No można obejrzeć.
Dobra. A zgadza się pan, żebym przyjechał z alkomatem?
No nie ma problemu.
Przebadamy, jak pan jest trzeźwy i tak dalej, że pan nic nie kłamie i wykryje panu zero promili, no to zabieramy.
A.
Może być?
No może być.
Dobra, to niech pan się tam przygotuje, niech pan coś tłustego zje, żeby nic nie wykryło lepiej, bo tam słyszę po gadce, że pan coś tam kręci.
Nie ma co kręcić. Jak pan chce bez silnika, mogę panu bez silnika sprzedać.
Nie, ja z silnikiem całość chcę, tylko żeby pan był po prostu trzeźwy.
A.
Będzie pan trzeźwy?
A cały czas jestem.
Dobra. A ile pan ma lat?
O, trochę i więcej.
A jak pan ma na imię?
A do, a do czego to panu potrzebne?
Bo ja tu wpisuję w protokół ten badania alkomatem, nie? Muszę wpisać.
Aha. To trzeba na posterunek jechać. Możemy jechać na posterunek zbadać.
Nie, ja to ja, to ja wpiszę po prostu HALINA, tak jak w ogłoszeniu.
O, aha.
A można poprosić HALINA do telefonu, żeby HALINA potwierdziła, że pan nie jest oszustem, jakimś tam pijakiem czy coś?
Nie ma jej teraz.
A, a ma pan jakąś tam osobę, osobę postronną?
Jest Nie ma nikogo.
A jakby do sąsiada pan zapukał?
Aha. Gdzie jeszcze? Na Księżyc może?
Jo.
Aha.
Dobra.
Dobra, to dzwoń do mnie, dobra?
No dobrze.
Dobra. A ile masz lat?
A no nie wiem.
A.
Na tyle, ile wygląda.
O. No dobra. To ja jutro będę dzwonił około szesnastej wieczorem, dobra?
No dobrze.
Dobra, trzymaj się.
No.
Sorry widzowie, ale gościu zamulony, ciężki do prowokacji. Lecimy dalej.